Serdecznie, moi drodzy, moi mili, na kolejnym odcinku serii Kariera Tottenhamem. Moi drodzy, moi mili, zaczynamy okres przygotowawczy do <clears throat> kolejnego wspaniałego, mam nadzieję, sezonu. Cele zarządu na, cele zarządu na ten sezon ja już widziałem niestety. Wygrać Ligę Mistrz, wygrać Ligę Europy, e, zakwalifikować się do Champions League e, i, do, i dojść do półfinału F A Cup. Czyli takie same cele, tylko zamiast wyjść z grupy Ligi Mistrzów mamy tutaj wygrać Ligę Europy. Mam nadzieję, że takie cele wykonamy na ten sezon. sto pięćdziesiąt dwa miliony mamy tutaj. Niestety Harry Kane od nas odejdzie. Nie chce przedłużyć kontraktu Harry Kane. No cóż, trudno. E, żegnamy się z Harrym Kane'em. Mm.
Nie przejmuj się. Za dziesięć lat, jak będziesz taki duży jak ja, to
Z czego tam zwyzywamy pod koniec. Nie odchodzi. Więc co, Harry Kane odszedł. E,
Nie da się, nikomu nie polecam tego challenge'u.
szkoda trochę. Nie no, wykupiliście nam Harry'ego Kane'a, już nie będę wam nikogo sprzedawał. E, my musimy ruszyć, ruszyć na ruchy transferowe. Potrzebujemy napastnika. To jest na pewno podstawa dla nas. E, myślę sobie nad, nad takimi napastnikami. Myślę sobie, no, Kvaratskhelia, no widzę tutaj. Sissoko, to jest zawodnik, który jest na pewno ciekawym kąskiem do zdobycia dla nas. Tylko właśnie, ciekawe, czy ktoś się nim interesuje już. A po drugie nie chce odchodzić. Nie no, nie będziemy kupować Sissoko. Zobaczmy na transfery w ogóle już. Ktoś wykonał taki mocny ruch. Nkunku przeszedł do Manchesteru City. Ja z nim walczyłem w ogóle poza odcinkiem. Już myślałem, że może podpisze kontrakt e, z nami. Niestety nie. Chciał większe pieniądze. E, nie zgodziliśmy się na takie duże pieniądze, bo nie mieliśmy, więc... Więc trudno. Ale... Ale tak. Więc czas myśleć nad napastnikami, którzy mogliby trafić do nas. Eee, mamy ten budżet no, nie aż tak duży, no i jest trochę tych pieniędzy do wydania, na pewno eee, wiemy o tym. Mm-hmm. Tylko właśnie, kogo by tu kupić, jakiegoś napastnika? No nie wiem, no możemy pójść na przykład mm, do o, Ben, Ben Yeddera. Nie no, widzowie, na przykład we Włoszech mm, jest fajny zawodnik w Interze. Oj, oj, oj. A ten fajny zawodnik dużo kosztuje. Oni mają w ogóle Lukaku. Czy już nie mają? Nie mają już Lukaku. Szkoda. Kto ma Lukaku teraz? Znaczy to na pewno nie ma Lukaku. A w Juventusie jest Duszan Vlahović w ogóle. Kupienie Duszana Vlahovicia. sto szesnaście to jest za dużo, ja tyle nie dam.
sto baniek. sto jedenaście baniek, dobrze. Nie, to za dużo, nie dam tyle za Vlahowicza. Sorry, ale nie. Bank we Francji, może we Francji kogoś ciekawego znajdziemy. Mm. Ten pan ciekawy wygląda, ale to jest aż nierealny transfer do zrobienia. Neymar to też jest ciekawy zawodnik. Widzę, trochę nierealistycznie, ale Neymar Junior został kupiony, zostanie kupiony przez Tottenham. Znaczy właśnie wątpię w to, że on też się zgodzi na nasze wymaganie kontraktowe. Z tobą nie rozmawiam, widzę, że też chciałeś duże pieniądze, a z tobą to nie porozmawiamy, bo ty chcesz za duże pieniądze. I to jest nasz największy problem. No właśnie, z pensjami. My nie będziemy wykładać bardzo dużych pensji, co skutkuje o tym, że no będą problemy. No ale sam Ben Yedder to wiadomo, wymarzony, można powiedzieć, że zawodnik. No taki Neymar to by był bardzo fajny tutaj, żeby przyjąć. Jest fajny pomocnik. W pewnym klubie. Eee, moim ulubionym klubie. Mm, w Realu. Pan Luka Modric. A, on kończy karierę. Najprawdopodobniej po tym sezonie. No tak, bo nie podpisał umowy, to on zakończy karierę najprawdopodobniej. To ciekawe. O, przejdźmy do dwudziestego ósmego, gdy się wszystkie sprawy rozwiążą. Czyli tak, Luka Modric zakończył swoją karierę. Hmm. Że Cristiano Ronaldo. Nie, nie róbmy też tej kariery takiej nierealistycznej kariery. Bo to też nie o to chodzi. Znaczy wiadomo, taki Cristiano Ronaldo, wow, ale no, to jest zawodnik, który nam no nie przyda się zbytnio. No, ziomek już ma trzydzieści dziewięć lat. Wartość rynkowa milion sześćset. No niby ten Ronaldo tutaj, ale on nie pasuje, on by nie przeszedł do Tottenhamu. Już może zdobyć pierwszy puchar. United wygrał Ligę Konferencji dwa lata temu. Eee, <clears throat> nie, to jest nierealny transfer. Sorry, ale Ronaldo przychodzący do nas to jest tak nierealne. <clears throat> Marcus Rashford przychodzący do nas to jest moim zdaniem już bardziej realny transfer, bo typek się trochę marnuje tam. Można pójść po takiego Rashforda, wykraść United. Oj, będzie ciężko rozmawiać. No co wy, ja wam, wam, ja wam tyle nie dam. Nie, siedemdziesiąt dwa miliony to jest za dużo. Za Marcusa Rashforda, no ten Ronaldo kusi, ale no właśnie. Kupmy tego Ronaldo. Kupmy Cristiano Ronaldo, jak się zgodzi na wszystkie nasze propozycje finansowe. Ale Ronaldo nie chce do nas przyjść. Trudno. Chuj mu w dupę. <laughs> Nie no, żartuję. Eee, no myślmy tutaj, no właśnie taki fajny okres się teraz zaczął tutaj o kontraktach, to będziemy myśleć transfery. Eee, jest fajny zawodnik, jest w fajnym klubie. Pewnie. Eee, tylko ja nie wiem, czy on będzie dobrze grał u nas. sześćdziesiąt trzy miliony, dziewięćdziesiąt cztery, za dużo. siedemdziesiąt dziewięć. osiemdziesiąt trzy. Powyżej osiemdziesięciu, powyżej dziewięćdziesięciu nie, nie wejdę. osiemdziesiąt osiem milionów za Wiktora Osimhena. Czyli napastnika, który nam posłuży kilka lat. A wiecie, jak ta sytuacja u nas w klubie wygląda z napastnikami? Nie mamy napastników. Parrot to jest zawodnik, który jest naszym w rezerwach. On jest napastnikiem. I teraz nie porozmawiam z nimi. Dobra, mi niepotrzebny Wiktor Osimhen, a po drugie się duże pieniądze, nie rozmawiam z nim. Czy oni są, oni wszyscy są takie duże pieniądze. Albo kupujemy prawego skrzydłowego. Bo zobaczcie, możemy tutaj mamy tego, a tutaj możemy zawsze Richarlisona wziąć. Tylko potrzebujemy napastnika, to mamy napastnika rezerwowego. I widzowie. Mamy... Nie, ja transferów nie potrzebuję. Widzowie, my transferów nie potrzebujemy w sumie. Znaczy, może coś wzmocnić, ja bym tą pomoc jeszcze pod, podrasował, tylko nie też zawodnikiem jakimś bardzo drogim. Ja może musiał... <laughs> Ja no, żartuję. Eee, w, w Barcelonie może kogoś fajnego znajdziemy na pomoc. No Frank Kessie to jest moim zdaniem fajna propozycja, ale wartość jaką on ma, to jest ogromna.
Ten Gavi tam, o Boże. Wiesz, Gavi by mógł za, za, zaznać Ligę Mistrzów. A nie, czekaj, my w tym sezonie gramy w Lidze Mistrzów. A Barcelona, tak. Eee, Robert Lewandowski. O kurwa, Koks. Mm, P S G ma jakichś pomocników. Ma Fabiana. Marco Verratti na taką emeryturkę tutaj do nas się udać. pięćdziesiąt osiem milionów, to mi pasuje. Kupujemy bardzo dobrego pomocnika. Nie dam ci tyle w P S G zarabiasz. No nie. A Boże, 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 Bożunio. P S Zieliński to też jest okej propozycja. By się trzeba dogadać z Napoli z dobrą ceną. Piotr Zieliński przechodzący do, to, do Totków. No na wyższą piłkę. Ale dlaczego wy tak chcecie dużo zarabiać? Będziesz najbardziej, najlepiej opłacalnym piłkarzem. Dobra, no trudno. No to co, Piotr Zieliński przychodzi do Tottenhamu. No duży pitos będzie tutaj zgarniał. Ale na pewno to jest dobry transfer dla niego. No bo tamten sezon miał dobry w Napoli. Zresztą też miał chyba jakiś tam uraz, bo zagrał bardzo małe meczy. Na pewno dla Piotrka y, podstawowy skład nie będzie. Hujberga się pozbywamy i to pewnie już na stałe. Chyba tym zaczniemy następny sezon już, bo tak szczerze nie widzę tutaj sensu na zmianę. Hugo Lloris to jeszcze mamy z dwa lata kontraktu. Zakończył nas karierę pewnie. Ja chcę zobaczyć, jak nasi pomocnicy w ogóle zagrali tamten sezon. Średnia ocena pana Mazraouiego to była ocena sześć siedemdziesiąt osiem. Przeciętny sezon. Eee, Kim wiem, że zagrał git sezon.
Mm, no siedem. Dobry, dobry to był sezon Kima. Nasz filar defensywy. Davis. O właśnie, lewy obrońca by nam się przydał. Chociaż mamy tego zioma jednego takiego ciekawego. To nie był to zły sezon Davisa. Ja wiem, że on już pewnie się nie będzie u nas mieścił. Będziemy grali tym ziomem, a po prostu tutaj Makiora opuści. I tak będziemy pewnie grać przez następny sezon, bo jakichś dużych zmian nie zrobiliśmy, jakiś taki transfer wpadł. Właśnie Bentancur, Bissouma. Bissouma to jest nasz ważny filar. Chociaż już trochę, trochę lat jest u Bissoumy. Ndombele, no nie podoba mi się trochę. Piotrek Zieliński, no ale on będzie tu grał, Piotruś. O! I to będzie nasz podstawowa jedenastka na następny sezon. Tak to się będzie, tak to będzie wyglądało. Tak to będzie wyglądało. To jest podstawowa jedenastka na następny sezon. Więc no gruby następny sezon będzie, mam nadzieję. To też jest kolejny odcinek z tej kariery. Zobaczymy, czy to będzie ostatni sezon tej kariery, no bo nie ukrywam, że to będzie bardzo ciężki sezon i wiem o tym doskonale. Ja nie robię dużych zmian w klubie. Dlaczego? No bo zaoszczędzamy pieniądze kolejne na następne okienko. Bo zobaczcie, sto sześć milionów nam zostaje. No to jest... Czekam na jakieś okienko, gdzie po prostu wydamy te pieniądze wszystkie. Ja Sona usunę z listy transferowej. Ja go będę tutaj trzymał w naszym klubie. Son będzie naszym najważniejszym zawodnikiem w tym sezonie. Yy, ja bym chciał z-, porozmawiać z naszym zawodnikiem. Dobra. Troszkę porozmawialiśmy z nim. Mm. On odejdzie. Po następnym sezonie. Yy, do kiedy on ma kontrakt? To ja bym chciał jeszcze z nim przedłużyć. O, i, i wa-, mamy klauzulę. sto pięćdziesiąt milionów ktoś za ciebie płaci i może odchodzić.
I to nam pasuje. To nam pasuje, bo Son, jeśli ktoś płaci za niego sto pięćdziesiąt milionów, on odejdzie. Yy, więc byśmy zarobili bardzo dobre pieniądze. Dobra, niech ten Lo Celso odejdzie, bo nam... Nie, nie odejdzie. Bo te, takich pieniędzy nie będę przyjmował za Lo Celso. To jest, to jest nadal zawodnik, który nam się przyda. Eee, więc co? No, jeśli ktoś płaciłby sto pięćdziesiąt milionów za pana Hyunimas, Hyun, pana Sona, no to bym się cieszył, bo byśmy na pewno kogoś znaleźli szybko na lewe skrzydło. Eee, on już nie podpisze więcej umów, to jest ostatnia umowa, którą podpiszemy z panem Sonem. Yy, no po tym sezonie odejdzie Son, jestem z tym pogodzony, ale okej, bo na pewno jakieś ruchy. Następne okienko transferowe będzie najważniejszym okienkiem transferowym. Zbieramy pieniądze. Tanganga zostanie u nas, bo to jest, to jest, to jest Tanganga. To właśnie też trzeba poprzedłużyć kontrakty, niektórym. Yy, nie, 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 nie. Ja nie chcę takiego kontraktu, ja bym chciał inny kontrakt. Ja klauzuli wam nie wstawiam, bo to mi się nie podoba. Bo mi to bije zaraz City i wszystkich wykupi. To nie może być klauzula, bo to jest bardzo zła opcja. Bardzo zła opcja, tak powiem. Nie, kontrakt. Tego nie będzie. Klauzuli nie ma. U kogo musimy podpisać kontrakty? Stolarczyk ma, Mazraoui ma, Udogle ma do dwa tysiące... O, ten typ jest dobry. To jest mocarz. On nie ma klauzuli, mam nadzieję, wpisanej, bo ja bym go nie chciał sprzedawać. Nie. E, Kim, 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 Kim ma Bentancur ma na razie do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dier ma i to długo. Bissouma ma, Son ma, Moura ma, Richarlison ma, Loris ma, Pariro, Parrot. Parrot, Parrot, Parrot. Nie chcę z nami przedłużyć kontraktu. Mam nadzieję, że coś się zmieni w tej kwestii. Lo Celso nie ma. Też z nami nie przedłuży kontraktu. No ja nie chciałbym, żeby Parrot mi odszedł po sezonie, bo to też jest moim zdaniem ważny zawodnik naszej ekipy, ale jak będzie chciał odejść, to odejdzie. No, nie będę go, widzę, że się interesują niektórzy. Nico Williams ma, chociaż moim zdaniem Nico Williams to jest na razie porażka. Ten transfer. Popatrzmy na poprzedni sezon. sześć sześćdziesiąt cztery średnia. Ten pierwszy miał lepszy, ten. Bez gola w poprzednim sezonie. Ndombele ma. Romero ma. Gil. Gil ma. Ndombele ma, mam nadzieję. Nie, Ndombele nie ma.
To jest tam jeszcze przedłużę na tam cztery lata. Pewnie odejdziesz po następnym sezonie też. Romeo ma... No i co? No i to jest wszystko na razie, co chciałem sprawdzić. Eee, I co chciałem jeszcze zrobić? A chcę, żeby Nico Williams był naszym podstawowym skrzydłowym. I to będzie to, czym będziemy grali. Poprzedłużaliśmy tam niektórym kontrakty i tak to na razie wygląda ten pierwszy odcinek z pięknej kariery. Ja sobie przegram cały sezon przygotowawczy. Widzimy się na początku sezonu. Eee, czy znowu, znowu zaczynamy z Manchester United? Nie, bo teraz z Liverpoolem zaczniemy sezon. O Boże.